Witam wszystkich serdecznie. Sobota rano, porządki idę robić. Gołąbki wcześniej już ganiałem, bo teraz ganiam z samego rana, 6 godzina. Później nie mam czasu, a po drugie, żeby je rozlatać, to tutaj, jak widzicie, to ja mam budynki tego i to ludzie nieraz no nie chcę, żeby to tak wyglądało, dopóki nie będą szły od razu do góry, to strasznie to wygląda, bo to dołem kołują i to dopóki się nie... Ale już jest dobrze, już jest dobrze. Pokażę Wam niedługo, jak one fajnie latają. Tu się wygrzewają one teraz, co prawda. Tu jeszcze jakieś tam młodziaczki widzę. Jeszcze są dwa czaposze, ale już tych młodych nie ma. Część oddałem, część wydałem, część oddałem. A jeden Budapeszt mi dzisiaj przyleciał. Nie wiem, jak ostatnio je pogoniłem. Te Budapeszt też latają, ale mówię, to na inny filmik Wam pokażę. Przyleciał mi przed chwilą też niedawno Budapeszt i w las, że tak powiem, do środka. Dzisiaj tam pisaliście mi, żeby pokazać Wam czaposze. No dobra, pójdziemy do czaposzy. Ok, jesteśmy u czaposzy, słuchajcie. U czaposzy pokażę Wam teraz, jak to wygląda. Generalnie jest brzydko, brudno i pełno piór. Jest tych czaposzy pełno. Fajnie, fajnie, bo dzwonicie, chcecie te czaposze. Zaraz ja wezmę, wysprzątam tutaj dzisiaj trochę, bo jest odrobinę chłodno. Jeszcze tam gdzieś są jeszcze takie. O, tu jest taki jeden młodziak jeszcze, jeden fajny. I tam jest, zdaje się. No i tam jest jeden młody. Tak, więcej chyba nie ma już, tak? Ten stąd wyleciał. A nie, tu jeszcze siedzi jeden. Tu też siedzi jeden młodziaczek. Czekajcie. Tu siedzi młody. No tam obu pocztowych też są jeszcze. Ale tu już generalnie już nic nie ma, żadnych jajek, to wszystko powyrzucane. No i tu będę starał się dzisiaj posprzątać. I Wam później pokażę. O, tam czaposzek. Muszę je tu przenieść, ale na razie tam siedzi, bo te już trochę się zrywają, a tam też takie późne młódki tam siedzą u pocztowych. Zaraz je przerzucę. Pocztowe tam siedzą. Dobra. Nie będę teraz ich tutaj pokazywał. Zaraz Wam pokażę za chwilę. No, dla Was chwilę. Dla mnie to będzie troszkę dłużej. Jak to zaraz będzie wysprzątane, nie? Także Dzisiaj muszę to zrobić i postaram się ładnie to dzisiaj ogarnąć, bo jest pełno piór i tyle. One wyszły wszystkie tam na dach, ale pod kratę i w te kosze, bo ich nie wypuszczam, bo nie wejdą mi później, jak będzie wysprzątane za bardzo. No są płochliwe. Pierzeją teraz, strasznie pierzeją. Te gołąbki. Pisaliście. Tak, jak będą wysyłki, to będziemy wtedy rozmawiać. Na razie nie ma wysyłek. Nie ma wysyłek, nie ma co gadać, że tak powiem. Dobra. Dobra, słuchajcie, biorę się za porządki i zaraz wracam. Dobra, posprzątałem, ale zapylenie jest takie od mentalu tego, że masakra. Zobaczcie, wszystko fruwa, no ale to nic. Zaraz będzie elegancko. Niby szybko, a słuchajcie, zeszło mi z półtorej godzinki mi zeszło, no. Powiem szczerze, nawet nie wiem, ile ich jest, ale no, nie wiem. Koło setki na pewno. Nawet w opisie wam policzę dokładnie i powiem, jak ktoś będzie chciał wiedzieć, to wam powiem, ile tych czaposzy jest. Pierzeją, strasznie pierzeją. Słuchajcie, i tych piór było mnóstwo w każdym zakamarku. Tych piór tam było pełno. Tu zobaczcie, jak przez światło tutaj, jak to nic nie widać w ogóle, wszystko aż jak dym. No. No ten miętal, bo posypałem, one teraz latają. No i tak ten miętal rozrabiam z takim drobnym żwirkiem, delikatnie takiego żwirku daję. Takiego suchutkiego, bardzo drobnego. I posypuję, ale mówię, no. Sprzątania było trochę. A, tam jeszcze karmią młodego jakiegoś. Tak, bo tam te dwa są, co są. Kodomory.
O. Także u czaposzy wszystko ok. Nie widać tak ile, muszę wam zmniejszyć. To zobaczycie. A nie, dobra. Zobaczycie, ile tego jest. Z jednej stronie tam jeszcze są. Tak to wygląda z perspektywy trochę odległości. Muszę tego ciemnego stąd zabrać. Tu siedzi ciemny, co mi kiedyś wszedł tutaj, się zaparzył. Znalazł sobie luźną czaposzkę i się zaparzył. Dobra, posprzątany, słuchajcie, także musiałem, tak nie chciałem tu tych piór, bo teraz same długie pióra zostały jeszcze tylko im. One są teraz trochę na szyi. Tu widzę trochę na szyi i długie pióra. To zamykałem, nie mogłem wyjść tam na górę. I zobaczcie, one są na takich średnich dziobach, one nie są na długich dziobach. Te moje czaposze tylko mają takie średnie dziobki. Bo tam mówiliście, że na rynku gdzieś tam po dwie dychy. No i dobrze. Jak po dwie dychy, to dobrze, tylko kupywacz w takim razie.
Dobra, tyle u czaposzy. 10 minut starczy. A bo tam pytaliście się, tak, daję już jęczmień cały czas. Już u mnie już jest jęczmień, minął tydzień, jak daję jęczmień. Coraz mniej mieszanki, już teraz nie potrzebują tyle. No tyle do pierzenia potrzebują, dlatego całkiem nie jest sam jęczmień, ale jest pół na pół z pszenicą i trochę mieszanki. I wyjadają super, kał super twardy, bezproblemowo. I zobaczcie, wam pokażę. Młody, nabity jak elegancko. Zobaczcie, mówicie, a nie będą karmić. Patrzcie, jaki pękaty. Kurde, co nie będą karmić? Będą karmić. Słuchajcie, pootwieram im tutaj te wyjście, żeby sobie wychodziły. O, dobra. I zaraz na poddach wyjdą. <coughs> Kurde, w gardle mi nawoziło tego pyłu. Nie chciało mi się maseczki ubierać, to zobaczcie, pszenica i jęczmień zostało i one to zjedzą, ja je przegładzam. Pamiętajcie, teraz one muszą być lekko przegłodzone i będą zdrowe. Bo tam jeszcze słyszałem, macie adeno. U mnie trochę było też te adeno, ale jakoś przeszło mnie to łagodnie odpukać. Tam parę sztuk mi padło, zmizerniało tak, ale też tymi kroplami wszystko ładnie sobie je wyprowadziłem i odpukać. Takie młodziaki, zobaczcie, i to wszystko jest wszystko fajne. Już tam ospa wiem, że jest. U mnie też ta ospa była, ale też delikatnie jakoś przeszło. Tam jeszcze jeden wiem, że ma gdzieś na głowie młody. O, ten, on właśnie poleciał. Ale zdrowiutki jest, na czubku głowy ma, niech ma. Dobra. Pozdrawiam wszystkich, oczywiście. Ganiam gołębie, także już trenuję murzynki. Słuchajcie, moje murzynki naprawdę już z tego co widziałem, to już jeszcze troszkę, jeszcze troszkę i zobaczycie, wam pokażę. Nagram wam film, jak już powoli nad nimi pracuję i zobaczycie, czy jest poprawa. Porównacie sobie filmy i zobaczycie, czy jest poprawa, czy nie. O, tego murzyna muszę, tego ciemnego muszę zaraz złapać. Dobra. Jeszcze raz, trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich, bądźcie zdrowi. Do następnego.